Cześć, dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na Islandii pojawił się nowy wulkan na półwyspie Reykjanes, niedaleko międzynarodowego lotniska w Keflaviku, niedaleko islandzkiej stolicy Reykjaviku, bardzo blisko miasteczka Grindavik. Wiadomo było, że półwysep Reykjanes jest aktywny wulkanicznie, ponieważ pod nim są komory płynnej magmy, ale tamtejsze wulkany od dawna nie dawały znaku życia w postaci erupcji, natomiast dawały znaki życia w postaci licznych trzęsień ziemi. Szacuje się, że od siedmiuset do ośmiuset lat nie było tam erupcji i nagle sobie wybucha wulkan. Bardzo niedaleko miasteczka Grindavik, w miejscu, które nazywa się Fagradalsfjall. W ogóle początkowo ten wulkan nazywano od doliny, w której te otwory erupcyjne, te szczeliny powstały, mianowicie Geldingadalur. Oczywiście akcent islandzki troszkę inaczej to wymawia, ale mniej więcej tak to brzmi, pisze się inaczej. Później przemianowano nazwę tego wulkanu jako Fagradalsfjall, no i ta nazwa najczęściej występuje, niemniej jest i tak trudna do wymówienia, więc najczęściej mówi się wulkan na Islandii, nowy wulkan na Islandii, wulkan koło Grindavik, Keflaviku, Reykjaviku. Jeszcze czasami ktoś kojarzy półwysep Reykjanes, gdzie jest kilka systemów wulkanicznych i jest kilka komór magmowych pod powierzchnią ziemi. Duża atrakcja turystyczna, teraz doszła nowa, aktywny wulkan. No i ten aktywny wulkan wybuchł, wypluł całkiem sporo lawy, zalewając wszystkie okoliczne doliny i powoli zmierza ku oceanowi. Może mu się uda tam dotrzeć. W każdym bądź razie, jak na Islandię ta erupcja już trwa naprawdę długo. Jeśli potrwa jeszcze kolejne lata, to może nawet powstanie w tym miejscu nie wulkan szczelinowy, a wulkan tarczowy, czyli taki, taki bardzo Bardzo płaski. Na Islandii mamy wszystkie podstawowe typy wulkanów, stratowulkany, czyli wulkany stożkowe, szczelinowe, coś w rodzaju szczelin, otworów erupcyjnych, no i tarczowe też na Islandii znajdziemy. I jaki ten ostatecznie przybierze kształt, pokaże przyszłość. Na razie jest to wulkan szczelinowy. W tej chwili pluje jeszcze z jednej szczeliny, ale oczywiście ta erupcja bardzo osłabła i może ustać. Ale też całkowicie nie można wykluczyć tendencji odwrotnych, że ta erupcja znowu się zwiększy, wzmocni. Niemniej praktyka jest taka, że dzięki erupcji doszło do odgazowania komory magmowej. Te ciśnienia tam ogromne miały ujście w postaci erupcji, no i siłą rzeczy ona jest coraz słabsza.
To jest zastygła rzeka lawy sprzed około dwóch miesięcy. Prawie zastygła, jeszcze są miejsca takie gorące. I mamy tu kilka różnych typów lawy. Bardziej kruchą, bardziej przepaloną. Lata doświadczeń chodzenia po takich polach lawowych nauczyły mnie, którędy jest najlepiej, najwygodniej, najbezpieczniej. Ale nie zawsze da się iść taką lawą. Już parę razy wpadłem do jakichś ciepłych dziur. Dzisiaj na szczęście bez konsekwencji. To jest sprawca tej rzeki lawowej, pierwszy otwór lawowy. Tu mamy drugi, trzeci, czwarty. Wszystkie nieczynne i już chyba tak zostanie. A tu największy piąty. Ciągle czynny, bucha lawą. Podczas kilkudniowej wędrówki z plecakiem i z namiotem mam ograniczone zapasy wody. Muszę je bardzo racjonować, naprawdę bardzo. Może dotrwam do końca bez wody, do końca tej wycieczki. Zastygająca ciągle lawa.
Jeszcze ciepła, pęka lawa.
Będąc na Islandii, chciałem to wszystko zobaczyć. Udało się dotrzeć na wszystkie pola lawowe, zobaczyć i wybuchy lawy, i rzeki lawowe, i jak lawa e, zalewa dolinę Nátthagi. I także zobaczyć parę innych ciekawych miejsc na tym wulkanie. To całkiem już spory obszar pokryty świeżą lawą, ale chciałem też dotrzeć do jednego z już wygasłych otworów erupcyjnych. Wybrałem otwór numer dwa, bo największy z tej szóstki, o której wspomniałem. Ten teren jeszcze nie jest do końca zastygły, jest cały czas niebezpieczny. Co prawda spodziewać się za bardzo kolejnej erupcji z tych wygasłych otworów nie można, choć całkowicie tego wykluczyć też nie możemy. Niemniej w tych otworach jeszcze jest bardzo dużo ciepło, wydobywają się jeszcze czasami gazy. Te pola lawowe, choć zastygłe, to jeszcze też są ciepłe, gorące. Ta lawa zastyga, jest krucha, bardzo ostra. Jak lawa przepłynęła kanałem, to utworzyła pustkę, więc chodząc po powierzchni można się zapaść. I nie można wykluczyć, że jeszcze w niektórych miejscach nie zastygła. Jest tam cały czas ta czerwona lawa mająca kilkaset stopni Celsjusza, więc jest, co tu dużo mówić, bardzo niebezpiecznie. Ale mimo to podjąłem się tego trudu, udało mi się przejść setki metrów świeżych pól lawowych. Udało mi się wejść do krateru, który jeszcze tak niedawno pluł lawą. Myślę, że to bardzo fajne dokonanie. Uczyniłem to w nocy, żeby ewentualnie nikt mnie tam nie spostrzegł z boku i nie wymyślił, że coś jest nie tak ze mną. Nie tyle może psychicznie, ale jeśli chodzi o zagrożenie mojej osoby i mógłby wezwać jakieś służby ratunkowe, a ja żadnego ratunku nie potrzebowałem. Moja pasja wulkaniczna i projekt sto wulkanów trwa już kilkanaście lat. Pewnie można by powiedzieć, że no, skoro gość chodzi po aktywnych wulkanach, uwielbia lawę, uwielbia zapach siarkowodoru, to do końca normalny być nie może i pewnie tak jest. Ale zupełnie świadomie poszedłem na krater.
do otworu wulkanu Fagradalsfjall. Fagradalsfjall to masyw górski, niezbyt wysoki, nawet nie ma czterystu metrów, natomiast wulkan sobie swoje dziury wyrąbał na wysokości ponad dwustu metrów nad poziomem morza, a w zasadzie szczeliny. Szacuje się, że tych szczelin było sześć, ale niektóre nawet miały po kilka otworów. Dominuje szczelina numer jeden, która miała dwa otwory. Ona się zrodziła właśnie dziewiętnastego marca. Kolejne później się rodziły, jeszcze w kwietniu. Jakby taką drugą największą szczeliną erupcyjną była szczelina, którą określono mianem numeru dwa. I na tą szczelinę do tego otworu postanowiłem się wybrać. Dwa miesiące z kawałkiem po jej powstaniu, natomiast pewnie niecałe dwa miesiące po tym, jak przestała pluć lawą. Więc była cały czas bardzo świeża.
Lawa sprzed trzech miesięcy. Bardzo krucha. Tak wygląda. Bardzo ostra. Mam całą rękę już pociętą. Wystarczy raz chwycić gdzieś kawałek takiej lawy mocniej i jak szpilki, nożyki i ostra tarka to działa.
To jest szkliwo wulkaniczne wyrzucone przez islandzki wulkan. Podczas szybkiego zastygania utworzyła się taka szklista powłoka. Jest to wszystko bardzo kruchutkie. Tak wygląda w środku. Leciutkie, kruchutkie, można to ręką miażdżyć. To spadało z nieba w całkiem sporym promieniu. Znalazłem najdalej wyrzucone kawałki, jakieś półtora kilometra od miejsca erupcji.
Odrąbany przed chwilą kawałek zastygającej lawy.
Gdy doszło do erupcji wulkanu na Islandii, tysiące Islandczyków przybyło podziwiać to wspaniałe zjawisko naturalne. Lokalne służby jak zawsze chciały wszystko pozamykać, zagrodzić, że nie wolno, ale siła ludzka była taka duża, że musieli się poddać, nawet zaczęli robić ścieżki, by można było łatwiej dojść do wulkanu i podziwiać jego erupcję. Jednak erupcja słabła, okolice były zalewane lawy i te punkty widokowe z każdym niemalże tygodniem były coraz słabsze, coraz gorsze, ale i tak turyści z Islandii, ale także turyści pojawiający się z zagranicy przybyli w rejon wulkanu, by podziwiać to wspaniałe zjawisko. Jeśli ktoś ma podstawową wiedzę o wulkanach islandzkich, to wie, że są inni kandydaci do erupcji, ale zawodzą. Mianowicie wulkan Hekla dawno nie wybuchł, Krafla, Katla. Przed rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym mieliśmy erupcję w okolicach roku dwa tysiące czternastego piętnastego Bardarbunga. Yy, także Eyjafjallajökull wybuchł w dwa tysiące dziesiątym roku, ten słynny wulkan. Pod lodowcem Vatnajökull jest aktywny wulkan Grímsvötn. I jeszcze pewnie znaleźlibyśmy kilka potencjalnych kandydatów na erupcję wulkanu, ale nikt się nie spodziewał, że po setkach latach ciszy i spokoju nagle sobie wulkan zrobi nową dziurę na półwyspie Reykjanes i to niedaleko miasteczka Grindavik. W tej chwili te rzeki lawowe, które słabną, ale ta lawa jest bardzo płynna, więc szybko się przemieszcza i na całkiem spore odległości, mając temperaturę nawet dwa trzy kilometry od tych otworów erupcyjnych bliską tysiąca stopni Celsjusza, zmierza ku Oceanowi Atlantyckiemu. W tej chwili jest w dolinie, którą się no, wymawia Nothaj, a pisze zupełnie inaczej. No i tam powiedzmy z dwa kilometry jeszcze jej zostało do pokonania tej lawie i parę przeszkód terenowych. Może się uda i ta lawa sobie tam dopłynie, bo w tej chwili ta erupcja ma charakter tak zwany efuzywny, yy, czyli niewybuchowy, wypływowy. Na samym początku te wybuchy były dużo silniejsze i ta erupcja miała także charakter eksplozywny. Pióropusze lawy nawet na kilkaset metrów do góry wystrzeliwały, co wyglądało wspaniale, można to było nawet z Reykjaviku oglądać. Teraz Dostęp jest utrudniony, bo ta lawa już tak nie bucha, a te otwory lawowe, a dokładnie jeden czynny, jest tak obrośnięty yy, świeżą lawą wyrzuconą, że niewiele widać. Jest tylko jeden wąski przesmyk, którędy lawa wypływa na pola lawowe. Piękne pole świeżej lawy. Islandia. A mój kamyczek już zniknął. Warkocze bazaltowej lawy się tworzą. Tu już skorupa jest twarda. Gorąc niesamowity. Zmoczyło mnie dzisiaj strasznie, jestem cały mokry, więc przyszedłem się tylko wysuszyć i ogrzać. Nie brałem żadnego sprzętu wulkanologicznego ani ochronnego, ale poradzę sobie. Trujące gazy, ale nie w takim stężeniu, by mi brak maski przeszkadzał. Bo temperatura taka, że już ledwo daje radę. Bardzo szybko się suszę. Szczególnie w nocy widać, jak ogromne ilości bardzo płynnej, mało lepkiej lawy wypływa z wulkanu.
Jezioro lawy wypełnia dolinę. Niedaleko stąd mam rozbity namiot i sobie śpię. To nie chmura, to efekt erupcji wulkanicznej. Gazy. Tam mamy stożek erupcyjny, który lawę wylewa z drugiej strony.
Właśnie możecie oglądać materiały i z tego wulkanu, i z tego otworu, z tego krateru, z pól lawowych, jak tam samotnie przemierzałem przez kilka dni, eksplorując wulkan w drugiej połowie czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego i mieszkając w namiocie z bardzo ograniczonymi zapasami wody, więc musiałem naprawdę ją reglamentować i działać bardzo sprawnie i efektywnie. I w kilka dni udało się wszystko zrobić, co chciałem. Oczywiście przywiozłem z wulkanu Fagradalsfjall trochę lawy zastygającej na moich oczach.
Ten i ten sam je odłubywałem, jak tylko troszkę zastygły. Tutaj mamy fragmenty wyciągnięte z krateru. Piękne wzory. Tu mamy szkliwo wulkaniczne, bardzo kruche i lekkie, pełne pęcherzyków powietrza.
Zobaczmy tą lawę jeszcze z innego ujęcia. Tak wygląda lawa. Świeżutka, możliwie najmłodsza, jak to może być. Też taka przepalona prosto z krateru, gdzie wszedłem, ale osoby bez doświadczenia nie powinny tam wchodzić, bo to grozi śmiercią. Ale ja to robię już kilkanaście lat, więc znam się na swojej robocie, choć mam świadomość, że kiedyś może się nie udać. Tak to wygląda. Tej lawy jest więcej kawałków niż tutaj pokazuję.
Tu bardzo delikatne szkliwo wulkaniczne, tak wygląda. W zasadzie jestem w stanie w ręce zgnieść. Poczekajcie, coś wam pokażę. A. Tu są próbki, to były, to słuchajcie, to były duże kawałki, które oczywiście się w transporcie rozleciały, ale pokażę wam na jakimś fragmencie, jakie to jest bardzo, bardzo kruchutkie. O, może taki kawałeczek tutaj weźmiemy mały, ale mimo to ja mogę go po prostu jakby nigdy nic kruszyć. Jest to bardzo ostre. Palcami można taką lawę zupełnie roz, rozwalić. Zanim doszło do erupcji dziewiętnastego marca, wulkan dawał znać o sobie w postaci tysięcy wstrząsów sejsmicznych, niektórych całkiem sporych. Niepokoiły one okolicznych mieszkańców. Mieli już dość tych wstrząsów, mieli dość trzęsących się domów. Wulkany często nie dają oznak, że nagle wybuchną, ten właśnie dawał, więc wiadome było, że on w końcu wybuchnie. Choć nie wiadomo było dokładnie, w którym miejscu wybuchnie. Tylko mniej więcej to było wiadomo. No i mieszkańcy chcieli, by to się stało jak najszybciej, bo liczyli na to, zresztą słusznie, że po erupcji liczba wstrząsów znacznie się zmniejszy, będą znacznie słabsze, nie będą ich niepokoić i ich, że tak powiem, marzenie spełniło się dziewiętnastego marca.